Ugotowani jesteśmy, ugotowani widzowie. Kur... Potrzymaj, potrzymaj, potrzymaj.
Ty się tu nie boisz, kurwa, spać.
Jak się spieprzę, to na majstra. Witam na nocce w szałasie. Kupiliśmy tutaj lemoniadę, która kosztowała mnie dwa pięćdziesiąt. Jest to taniej niż woda. No i testujemy to teraz. Czy smakuje jak, pachnie jak cytryna. Smakuje... Ej, ale nie, no nie jest najgorsza, tak szczerze. Myślałem, że to będą ścieki. Ale to nie... Jest lekko kwaśne, ale nie jest źle. Polecam. Budowa szałasu, drugie piętro będzie budowane. <laughs> Przedłużane. Majster już tnie.
Pierwsze piętro.
Sorry, pierwsze piętro. Tutaj ścianę dokończyliśmy właśnie. A robimy tutaj taki ten taras.
No!
Balkon.
Ciekawe, na czym to się k***a trzyma. Dawaj, ja idę, idę po tym, ciekawe jak daleko dojdę.
Dobra, dawaj.
<laughs> Nie, no żartuję.
Aha.
No rzeczywiście zjebał kurwa krzesło i wpadł do dziury. <laughs> Tak się skończyło.
No ty! Widzowie, jak jakiś chętny, przystojny chłopak chce takiego opium brata.
Widzowie, gwałt. Ja nie chcę.
Opium jesteś, opium? Opium jesteś?
Kurwa. No rękę. Gówno na łapie. Klejące.
Liszy by chciał na mordzie.
Mordę, znaczy dupę liny.
A ty byś nie chciał?
Średnio. Nie mógł oddychać.
No gówno ślimak, no ślimaka mi dałeś, chłopie, na tym.
Tłusty giat.
Ty no i kurwa równo żeś uciął, nie?
Mówię, że dłużej, kurwa. Dłuższe.
No bo tu się rozszerza.
No to dłuższe było, tak?
No, jeszcze tak z dziesięć musisz uciąć.
Ja pier... A krótsze czy dłuższe niż to co uciąłem?
Wiem. Krótsze.
To się nie...
Krótsze.
Ale jak według ciebie to się rozszerza, kurwa? Gdzie ci to rozszerza?
No.
Ale my nie będziemy takiego robić, stary. Będziemy robić tak.
Stary będzie git, tu będzie balkon.
Nie, patrz, dotąd będzie.
No.
Na razie zrobimy dotąd, a później robimy tak.
No kur...
Bo ciężko się trzyma.
Tak!
Że stąd i tu będą po prostu krótsze.
Ha! Dobra, na razie robimy tak, bo nie ma co, tam będzie drabina.
Więc kurwa ucinam tamtej długości i chuj mnie to obchodzi.
Równo? Chyba równo.
Dobra, robimy ognisko.
No, to no.
Ognisko przy okazji, jak się będzie palić, to...
W ogóle było ten. Było gadane, że jak jest ten stopień upału pierwszy u nas chyba, to się nie powinno ognisko odpalać.
Co było? No. Ale przecież dzisiaj zimno jest.
No tak, ale o, no mówię.
Chłopie, jak ma się las zapalić, kiedy my ledwo możemy zapalić ognisko, takie szczerze, tak szczerze.
Nie wiem, padało dzisiaj.
Właśnie mnie to martwi, że dziś padało i to się nie rozpali, bo jest mokre pewnie. Dobra, chyba się rozpali. Majster rozpalił. Róż, ty. Coś się powiększyła ta dziura. Czemu ten kabel znowu leży tu? Perfekcyjnie.
Klasa.
Powiem tak, poszliśmy tylko po śpiwory, jest już ciemno jak w dupie.
Mógłbyś nagrać, jak wchodziliśmy, ten widok.
A no, no mo, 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 mogę stąd nagrać, patrz, patrz co na to, patrz co na to.
A to stąd możesz.
Tutaj ogólnie jest tak. No, szarówka, szaróweczka. A tam jest totalna ciemnica. Bez flesza to wygląda mniej więcej tak. A on tam stoi. Tam już go nie widać. Nic. Totalnie zero. A tutaj jest jeszcze jas- jasno, że rękę mogę nawet pokazać. Wchodzimy, wchodzimy do lasu i tu jest totalnie ciemno. Jeszcze ognisko nam zgasło. Śpiwory przygotowane. Ja będę prawdopodobnie spał na drugim piętrze, bo na pierwszym to nie ma opcji na razie. <laughs> No co się śmiejesz, hejterze?
Ja pierd... Tak się spierdolisz stamtąd.
Hejter. Ale boczuś. A ile tego jest? dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Chuj. Jak siedem, kur...
To osiem. No osiem. <laughs> Weź podtrzymaj. Słyszałeś to?
No stary, słyszałem. Jesteśmy ugotowani.
Nie. Bo ja mam coś takiego. Witam.
Na długich jeździ, kurwa, w lesie. I oślepia wszystko. Kurwa, nic nie widzę. No czy p***ało.
Dobra, tak to można robić. Idziemy montować barierki na górze. Na pierwszym piętrze nie ma co. Update'cik. Tutaj majster piłuje sobie y, zabezpieczenie, żeby nie spać w nocy. Ja sobie tutaj grilluję. Tościk może się już zrobił. A, jednak nie. Boczek.
Mamy, mamy godzinę dwudziestą drugą dwadzieścia. Oczywiście jesteśmy oddaleni od domu, więc cisza nocna. No, w lesie tutaj nie będzie obowiązywać, bo nikomu nie przeszkadzamy. No dokładnie. Ja mam już zabezpieczenia zrobione, więc zaraz majster będzie oceniał. Śpiwory już tam leżą, tak jak mówiłem. No i co? Przygotowujemy się do spania, tak? Żartuję, no nie ma spania. <laughs> Majster ocenia. No hejterzy, no.
Weź tu przyjść lepiej, kurwa, nie da.
Czekaj, no nie, nie mogę, musisz tam wejść. Potrzymaj, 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 potrzymaj.
Ty się tu nie boisz, kurwa, spać. Ty. On jest ty widzowie, kurwa. Co to jest?
No czekaj, ja ci pokażę, jak ja będę spał. No pa, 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 no nie no.
Przybliżyło się, czekaj.
Kur... Weź tego stanie się trzymaj tu. Weź stanie bliżej. A, tu sobie zaraz śpiwór walnę. Cyk.
Czekaj. Ty jest czasem pierdolnięty, kurwa.
No i patrz, nie mam opcji, żeby spać. Tutaj?
<laughs>
No naprawdę, ja tak śpię.
Ty jesteś chory.
Jeszcze troszkę do przodu mogę się tam podsunąć, nóżka sobie wystaje.
Ja pierdolę.
No ale nie ma opcji, żeby spać stąd.
Szkoda, że na nagraniu nie widać, kurwa, jak to jest wysoko, jak coś.
Czekaj, poświecę.
<laughs> Znaczy ja też, o dobra, teraz widzę.
O kur... No. No trochę jest, nie?
No.
Halo, Ziutek. Jest.
No tu po chuj z flashem będzie, kurwa, widział go.
Pa. Lata.
No.
Miutki. Pierwszy chłopie, drugi świetlik w życiu widzi, widziałem. No. Widziałeś kiedyś kiedy?
No.
Widziałeś kiedykolwiek świetlika? Kiedy?
Yy, nad morzem.
A, no to nad morzem to ta, no. To mogło być. Ale tutaj rzadkość, rzadkość.
Jeziorami tak mają często.
Ogólnie to musi być ciepło, a dzisiaj było zimno, dziwne. Ty, bo nam świetlik zjarał te.
Tosty?
No.
Tak. Cały biały.
Kurde, no co to się dziś nie robi tak?
Ogień dzisiaj jest, kurwa.
No dziś chuj, no. Tak to wszystko się paliło. Witam, ja sobie rozłożyłem tutaj śpiwór. Śpiwór już jest rozłożony, ja sobie tutaj leżę. dwudziesta trzecia trzydzieści. Na razie to jest testowe otwarcie, jakby to wyglądało. Oaza sobie leży. Jeszcze tam majster na dole siedzi. Jeszcze ognisko robi. Wychylę się, o. No, a ja sobie tutaj chilluję na górze. Damy tutaj coś jeszcze pod głowę, jakiś plecak czy coś. No i można iść spać, nie? Uff, szko szko szkoda, że tutaj nie ma y, przebitki na niebo, bo jest eleganckie.
Tylko jakieś liście zasłaniają. Kiedyś się zrobi tutaj punkt widokowy na jakichś dziesięciu metrach, nie? Na razie jesteśmy na jakichś pięciu, sześciu. No, na raczej pięciu. Sześciu tu raczej nie ma. Dobra, idę chillować dalej. Siemano. Pierwsze piętro prezentuje się następująco.
Niedokończone jeszcze.
Jeszcze niedokończone, ale majster widać, że tutaj dba o swoje bezpieczeństwo.
Pełna profeska. <laughs> Nie, to co kurwa to.
No ale moim zdaniem to po, po co aż tyle? Po co aż tyle? No w sensie
No nie wiem, ja tam kurwa jakieś akrobacje robię, jak śpię, więc wiesz.
jest bezpiecznie, ale tutaj dzik jak ci będzie, no to będzie problem.
<laughs> No to chuj niego to na niego napluję co najwyżej. Albo nasz tam jak się będzie chciało.
Ale na drugim piętrze ja się czuję bezpieczniej, tak szczerze mówiąc.
Bezpiecznie kurwa, ale na dziki chyba.
No, na dziki tak, ale ze spadnięciem no to różnie bywa. Najchętniej to bym się liną przypiął, ale nie mam liny. Ty już myślałem, że chłopiec się tam coś świeci, nie?
Lina w robocie.
A to liść się odbijał.
Ten?
Nie, tamten.
No.
A, pieprz. Ugotowani jesteśmy, ugotowani widzowie.
Już po nas, kurwa.
Co wy to robicie?
No co?
Będziemy spać.
Ty siedzieć tu? Coście to dali?
Masz lampę.
Tu są.
Chodźcie za chłopy spać, jak.
No tu będziemy. Mamy śpiwory.
Macie lampkę taką mama dała.
To my mamy.
O, fajnie.
Uuu.
No.
Fajna.
No to. To nie.
No to trzy, dobra.
Mi się wybrał trawą, jest mokro. Ta lampka mi mało świeci. No i zimno, bo osiem stopni tylko gdzieś. Bo
A to mamy śpiwory.
Nam będzie ciepło.
tam na górze będziecie spać?
Tutaj. No żeby dziki nie zjadły.
<laughs> Jutro się nie ruszycie.
Będzie dobrze.
My zrobiliśmy te balustrady tutaj, żeby nie spać.
Wszystko jest dobrze.
Przemyślane.
Dziki tu chodzą.
No tak.
Dlatego na pierwszym śpimy.
Na piętro nie wyjdą.
My jak słyszeliśmy coś, to od razu tutaj była ucieczka.
<laughs>
Ja myślałem, że was więcej jest, a to we dwójkę.
No. Update pierwszego piętra. Majster już w tym śpiworze.
Nie wiem, gdzie jest kurwa.
Ja sobie tam chilluję na górze.
Głowa.
Lampka elegancko mi świeci. Majster ma tutaj dwie takie.
No tutaj jest.
I co, ciepło w tym śpiworze?
Co?
Ciepło w tym śpiworze?
No zobaczymy.
Kurna, ty to masz jakiś ten, szeroki. W sensie ja mam taki starodawny, tak? Ty masz jakiś nowoczesny.
Nie wiem. Kurwa jest.
Ty no fajnie, nie? Ale na drugim piętrze jakoś wygodniej się śpi. Jakoś bezpieczniej.
Tutaj kurwa, nie wiem.
<laughs> Ognisko już zgasło.
To jest zapięcie.
Tamte rzeczy to jutro się posprząta.
Kurwa.
Na razie dzików nie ma na horyzoncie. Chociaż coś w krzakach się ruszało. Ty możesz się zapiąć tak cały?
No właśnie nie zapiąć, ale to jest gdzieś gumka.
Ja nie mogę. Mi łeb musi wystawać jakby. Dawaj w, w, w dwójkę do jednego śpiwora się ładujemy.
Po.
Nie no spoko, nie? Tylko czy ty, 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 ty zaśniasz tym?
Czekaj, powiem ci zaraz.
Te lampki co stawiasz na noc?
Nie wiem, chyba zgaszę. No jest git, no zasnę.
Mówię, elegancko jest. A boli cię dupa?
Plecy będą boleć. Dupa nie.
Mi chyba nie będą aż tak bardzo.
Kurwa.
Dobra, idziemy chłopie do mnie. Witam, u mnie prezentuje się tak. Tutaj plecak przypięty do tej belki, co mnie trzyma, żebym się nie spieprzył. Lampka tutaj świeci, wszystko oświetla ładnie, żeby z flasha można nagrywać. Oaza jest. No i co, ja sobie tutaj mieszkam. Tam jest pierwsze piętro, majster tam wystawia. Możemy zaglądać tu do majstra.
Tomes.
Witam. <laughs> Jak się spieprzę, to na majstra.
Tu będzie kaplica, kurwa.
Co ty, Maniek, spać idziesz?
No, idę spać, kurwa.
A.
Obudź mnie za godzinę na podróż.
Dobra, ustawiam budzik za, na za godzinę. Witam, jest godzina trzecia. Majster tam odpalił ognisko.
Kurwa, nie wiem, chciałem
Więc schodzimy. Ja dopiero tutaj sobie spałem. Nie wiem ile, z dwadzieścia minut, trzydzieści. Robi się powoli jasno. No więc co, no schodzimy, no.
Ale pierdoli spadłem.
Jest zimno, jest w cholerę. Ale uff, damy radę.
Kur...
Witam, jest czwarta kurde rano. Tutaj jest już jasno, w lesie jeszcze nie, ognisko już rozpalone. I my idziemy na wyprawę, prowadź.
Ja? Okej.
No. Tu? A tutaj to zobaczymy.
Kurwa, nie wiem, czy nie chwilę. O kurwa, jak mam tu mam przejść?
Ty no.
Nie ma rosy? Nie jest jakoś kurwa mokro?
Jest już jasno. Ja nie wiem, ja i tak idę potem spać po tym.
Daj tam tą do góry.
Jest tragedia. Jest taka istna tragedia, że to... No do dziury dawaj. Pozdro.
Jest ślimak dalej? No to nie ma chyba.
Dobra. Dawaj.
Czemu ja mam prowadzić?
Ty chciałeś to.
Chyba moja decyzja, tak?
Szkoda, w nocy żaden dzik nie przyszedł. Próbowaliśmy je wabić. Niestety się nie udało zwabić dzika.
No powiedz, w jaki sposób kurwa robiłeś.
No. Puściłem na głośniku. Niestety nic nie chciało przyjść. Nie wiem czemu. Ale no. Jelenia też wołałem.
Kurwa pomurnić.
Żaden jeleń nie chciał przyjść. Prawdopodobnie tutaj jakieś cośki chodziły, ale no. Czemu nie przyszły, tego nie wiem. Cóż za piękny wschód słońca.
Wschód, nie zachód.
To w... <laughs> przecież powiedziałem wschód. Widzę, że ty też jesteś nieźle odklejony.
Ja. No kurwa, jakiś... Wyobraź sobie taczkami jechać? Byłby chuj, stary.
Yeah. Co? Kur... Krzakiem dostałem.
No to niepokojąco to wygląda.
Ty, fajne drzewo. Pa, to też tak pójdzie.
Ty, fajnie. No to?
Chuj. Pa, idealnie. Ale to już jasny. O kurde, pa. Idealnie trafiony do szałasu. Ognisko zgasło. Pora spać.
No.
Witam, szósta godzina. Tutaj to tak to wygląda. Słońce już napieprza. <laughs> Majster tam na dole umiera, bo się nie da spać. Nie wiem, nie wiem, co tu się dzieje. Och. Plecak tu tak zawiązany, że nie wiem, jak to odwiążę. Ja walę. Ale no. Fajnie się tak spało, fajnie, fajnie. Nie powiem, że nie. Tutaj tyle miejsca miałem w sumie.